Cześć moi drodzy, z tej strony Kasior i witam was w kolejnym poradniku do gry The Long Dark, w którym dowiecie się wszystkiego na temat broni oraz amunicji. Do wytworzenia łuku będziecie potrzebowali jedną wysuszoną gałąź klonu oraz dwa wysuszone jelita. Wysuszoną gałąź klonu otrzymacie po wysuszeniu zwykłej gałęzi klonu, którą możecie ściąć siekierą. Znajdziecie ją rozsianą po całej mapie. Natomiast wysuszone jelita zdobywacie z różnych zwierząt. Musicie je położyć po prostu w domku i poczekać, aż wyschną. Aby zrobić strzałę, będziecie potrzebowali trzech piór z kruka, jednego grotu oraz promienia strzały. Pióra kruka najłatwiej będzie znaleźć wam w lokalizacjach, gdzie ostatnio ktoś umarł, na przykład jakieś zwierzę. Będą latały u góry kruki, z których będą wypadać pióra. Grot możecie stworzyć przy piecu hutniczym, ale o tym nagrałem oddzielny poradnik, możecie znaleźć u mnie na kanale. Natomiast promień strzały robimy z wysuszonej gałęzi brzozy. Zdobywamy ją tak samo jak wysuszoną gałąź klonu. Kolejnymi broniami, jakie omówimy, będzie rewolwer oraz strzelba. Możecie je znaleźć losowo e, rozsiane po całej mapie, natomiast amunicję do niej możecie stworzyć. Moi drodzy, żeby stworzyć amunicję, należy przyjść do ponurej zatoki, stanąć przy stole warsztatowym do wyrobu amunicji i odpowiednio do pocisku do karabinu potrzebujemy jeden pocisk, jedną łuskę karabinową oraz trochę prochu strzelniczego, a do pocisku z rewolweru potrzebujemy jednego pocisku, jednej łuski rewolwerowej i trochę prochu strzelniczego. Pocisk tworzymy ze złomu ołowianego, natomiast złom ołowiany tworzymy z akumulatora. Po jego rozłożeniu dostajemy sześć takich części. Akumulator znajdziecie pod maską różnych popsutych samochodów. Proch strzelniczy natomiast tworzymy z preparatu do usuwania pni, rozsiany po całej mapie, pył siarkowy, tak samo, i dwóch węgli drzewnych, które otrzymujecie po na przykład przepaleniu ogniska. Łuski natomiast wypadają nam po przeładowaniu jakiejś broni. Moi drodzy, mam nadzieję, że poradnik wam się przydał. W tym odcinku to na tyle. Zostawcie po sobie łapkę w górę. Moi drodzy, dzięki za oglądanie. W tym poradniku to na tyle. Mam nadzieję, że wam się przydał. Jeżeli tak, to zostawcie po sobie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Dzięki, na razie, hej hej.